Witam Was bardzo serdecznie w nowym programie Strefa Zdrowia. Dziś kilka ćwiczeń przy użyciu krzesła. Spotkamy się dwa razy przy ćwiczeniach z krzesłem. Najpierw ćwiczenia wzmacniające, a w drugiej odsłonie będą ćwiczenia na zdrowy kręgosłup, czyli specjalnie dla tych, którzy dużo siedzą za biurkiem. Dzisiaj wszystkie ćwiczenia będziemy robić w pozycji stojącej i tylko z użyciem krzesła. Pierwsze nasze ćwiczenie będą to wykroki. Pamiętajcie, że nogi rozstawiamy na szerokość bioder i tak samo nogi prowadzimy, czyli w linii naszych bioder. Uwaga, startujemy. Raz. I dostaw nogę. Będę utrudniać to ćwiczenie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Możesz zostać przy tej wersji lub podnieść nogę. I też zrobimy 8 takich powtórzeń. Jeszcze 6, jeszcze 5, jeszcze 4, 3, 2 i dołącz do tego kick, czyli hop, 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 hop. Jeszcze 4 razy. 4, 3, 2 i ostatni. Pięknie. Pamiętajcie, że zawsze możecie zostać przy pierwszej wersji ćwiczenia. Wszystkie kolejne wersje są dla tych, którzy chcą troszeczkę więcej. Druga strona. Jeśli chcesz krzesełko, możesz przełożyć sobie na drugą stronę, ale nie jest to konieczne. Uwaga, startujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8 z kolanem do góry. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze raz i kick. 8 razy. 7. Nie musi być noga wysoka. Jeśli chcesz, zrób to niżej. Jeszcze 4, Jeszcze 3, 2 i ostatni. Pięknie. Na pewno poczuliście piękną pracę nóg. Teraz weźmiemy się za nogi, ale trochę z innej strony. Zrobimy sobie ćwiczenie plie. Też możesz przytrzymać się krzesła lub przenieść ręce przed siebie. Raz, dwa. Staramy się tutaj kolana prowadzić w linii stóp. 3, 2 i 3 pulsy w dole. Raz, dwa, trzy. Wracamy. Raz, dwa, trzy. Powrót. Jeszcze raz 3 pulsy. I 8 pojedynczych. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz 3 pulsy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz 3 pulsy. Super. I pojedyncze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zostań w dole. Zostań. I teraz same stopy. Same stopy. Kolana cały czas pchasz do tyłu. Popracuj samymi stopami. Będzie mocniej. Jeszcze chwilka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jest. I spokojnie góra. Pięta palce i rozluźnij. Pięknie. Przekręcę sobie teraz krzesełko, ponieważ będziemy robić przysiady właśnie do krzesła. Stań sobie przed krzesłem. Zginamy biodra i kolana w tym samym czasie. Idziemy do pozycji takiej, żeby dotknąć tylko pośladkami do krzesła i wracamy. Hop. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. I tu też zrobimy jeszcze ósemkę.
Jeszcze 4, 3, 2. Super. I 3 pulsy. Raz, 2, 3. Wracasz. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. I znowu dwie ósemki. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze jedna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. I zatrzymaj. Super. Nogi troszeczkę odpoczną. Zrobimy fajne ćwiczenie na brzuch. Podpór przodem. Wszyscy znamy planki. Jeżeli nie jesteście jeszcze gotowi na podpór przodem na podłodze, świetnym rozwiązaniem jest krzesło. Pozycja jest dokładnie taka sama i można sobie i trzymać, i oczywiście dołączyć do tego pracę nóg. My zrobimy przyciąganie kolana do klatki piersiowej. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. I teraz po skosie, czyli bardziej kolano, prowadzimy w kierunku łokcia przeciwnego. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i na wprost. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i skos. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Jest. Pięknie. Wdech i wydech. Jeżeli chcesz troszeczkę więcej, powtórz wszystkie te ćwiczenia jeszcze raz. Do zobaczenia.